Anna Piwkowska. Zdjęcie z cichego. Kochać to, co śmiertelne? Jakiś nawleczony na kruche kości niebyt? Dziewczynkę z włosami jak ptasi puch, leżącą między rumiankami na cichej łące w Cichym. Ale łąka brzęczy, widzę na fotografii pszczoły, ruch pajęczy maluteńkich owadów, gdy ona, taka mała, wszystko, co w tobie czułe, w sobie pochowała. I wschodzi po jej dłoni biedronka w to ciepło, które nie pochłodniało, nie zgasło, lecz skrzepło. W diament, w grudkę płomienia, kiedy nie truchleje nawet dzisiaj, gdy płacze, a blask w niej ciemnieje. Młody mężczyzna czyta pod ruchomą lampą na krześle obok ganku. Kiedy lampa zgaśnie, otworzy się dla niego niebo z drogą mleczną i zobaczy tę gwiazdę, która kiedyś właśnie poprowadzi go w drogę, w jego ludzką wieczność. Ciche jest jak stajenka. Bóg się rodzi, Janku, w cichym na wieczność, w dziecku i w chłopcu, na ganku. Żyje w tym, co minęło, rozdane, stracone, lecz blask rzucają slajdy, jak cud wyświetlone. Czytał Bogdan Dmowski.